Witajcie! W tym, drugim już z kolei poradniku dotyczącym Raspberry pokażę Wam, jak zainstalować poprawnie oprogramowanie noobs. Jest to bardzo przydatne, szczególnie dla nowych użytkowników Maliny, ponieważ ułatwia instalację systemu operacyjnego. Po pierwsze, przejdźmy na oficjalną stronę Raspberry. Wejdźmy w zakładkę Downloads i pobierzmy oprogramowanie noobs. Teraz przejdźmy na stronę S D card kropka org. Pod zakładką Downloads znajdźmy S D Formatter for Windows Download. Kliknijmy Accept. Dzięki temu programowi będziemy mieli pewność, że na karcie pamięci nic nie zostało. Poczekajmy na pobranie plików. Gdy pliki są już pobrane, możemy przejść do następnego kroku. Po pierwsze zainstalujmy S D Formatera. Wypakujmy go i zainstalujmy. Po zainstalowaniu programu uruchommy go. Upewnijmy się, że wybraliśmy właściwą kartę pamięci i kliknijmy Format. Teraz możemy otworzyć archiwum z oprogramowaniem noobs i śmiało przenieść pliki z archiwum na kartę pamięci. Po skopiowaniu plików możemy śmiało włożyć naszą kartę pamięci do Raspberry. O tym, jak poprawnie pierwszy raz uruchomić Raspberry, opowiedziałem w poprzednim odcinku. Serdecznie zapraszam do obejrzenia. Jeśli macie jakieś pytania lub wskazówki, zapraszam do komentowania. W związku z dzisiejszym zaćmieniem przygotowałem też dla Was kilka zdjęć. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.